Witam serdecznie. Algorytm YouTube'a ostatnio nagrodził mnie tym, że jakieś prehistoryczne filmy moje wyciąga i proponuje widzom na temat montażu szuflad sprzed, nie wiem, pięciu czy sześciu lat jest ten film i tam ciągle ludzie mi zadają różne pytania odnośnie tego systemu, a ja niestety nie pamiętam w ogóle już tego, ponieważ używam innego systemu szuflad, wydaje mi się, że lepszego, nawet na pewno. Dlatego postanowiłem, że nagram nowy film o nowych szufladach, których używam. Zatem zapraszam na film. Dzisiejszym tematem jest szuflada i pokażę całą szafkę w systemie Sevrolla, Sevroll Slim Box trzy D. To jest nowość na rynku. Poprzednia była Sevroll Slim Box i jest super, a ta trzy D ma regulację trzy D, jak sama nazwa wskazuje, ale pokażę Wam kilka nowości, jakie tutaj są przy okazji. Używam tych szuflad, no powiedzmy, że od mniej więcej dwóch miesięcy chyba, więc trosze, trosze, coś tam się pozmieniało w nich. Poza tym, że w pudełku oczywiście dostaniemy instrukcję, no i całą szufladę, to jest kilka ważnych tematów, które warto by tak pokrótce tylko powiedzieć. Może tego na filmie nie widać, ale ta szuflada jest bardziej biała, bardziej biała, bardziej biała. Gral dziewięćdziesiąt zero trzy, dziewięćdziesiąt zero trzy, taka śnieżno-biała, wiecie, biało-biała. Mocowanie metalowe, zintegrowany w tyłek. Tutaj jest bezkołnierzowo to, więc łatwiej się też przykręca szufladę. Ważna rzecz, taka gwiazdeczka tutaj, wykrzyknik i w ogóle wszystko inaczej się liczy spody. Dlatego też instrukcja obsługi, warto się z nią ponownie zapoznać. Spody się inaczej liczy, bo teraz się odejmuje dwadzieścia jeden, a nie jak poprzednio chyba sześćdziesiąt, siedemdziesiąt pięć? Chyba się tak, siedemdziesiąt pięć się odejmowało, więc na spód się odejmuje troszkę inaczej, spód jest większy. Takie różne ważne rzeczy to na przykład jeszcze to, że jest mocowanie frontu, tym razem metalowe. Momencik. Prowadnica cała jest, a nie tak wycięta. To też fa-, fajna, fajna sprawa. Tak patrzę w instrukcję obsługi i takie pierwsza, pierwsza ważna rzecz, która mi się rzuciła w oczy, a zapomniałem o tym, to są nowe wymiary szuflad. Teraz szuflada już nie ma sto dziewięćdziesiąt dziewięć milimetrów, tylko ma dwieście trzynaście, jest minimalnie wyższa. Te inne wymiary to jest dziewięćdziesiąt, sto trzydzieści jeden, sto siedemdziesiąt osiem. Szuflady są wyższe, bo producenci próbują nam pokazać, że mają więcej produktu, ale naprawdę jest go mniej, więc wydłużają pudełka. Takie tam, wiecie, jak ktoś to się nazywa po polsku czy po angielsku, ale niestety zapomniałem w tym momencie tego słowa. No i ważna rzecz, tutaj tak pokrótce pokażę, jak się składa taką szafkę. Generalnie jest instrukcja obsługi do tego, a jakże. Można sobie ewentualnie ściągnąć z internetu takiego P D F a, jak przykręcać prowadnicę. Tu jest nowość.
Taki super szablon. Tak naprawdę wkłada się go tylko w złożoną szafkę, są otwory i prościzna. Później się bierze dodatkowo szablon do mocowania frontów, gdzie się przykręca te mocowania od strzała, wszystko pasuje i ja Wam dzisiaj to pokażę. Zatem zaczynamy. Panienka z okienka. E, tak jest, szafka szybko złożona, nie ma tutaj żadnej filozofii, dlatego tego nie pokazuję. No i teraz tak naprawdę szablon. E, szablon można oczywiście używać w pionie, nawet jakbyś sobie zamontował już gdzieś szafki i nagle się okazuje, że masz szufladę, no to szablon, wystarczy położyć to wszystko. E, trzeba się też mu przyjrzeć, wczytać chwilę, ponieważ szablon jest uniwersalny, jest na szuflady trzy D i na szuflady zwykłe Sevroll Slimboxa i tak naprawdę tylko trzeba popatrzeć i znać się na cyfrach rzymskich i na arabskich. Zatem okazuje się, że tutaj według tej instrukcji jest napisane, że prowadnice Sevroll Slimbox to są cyfry rzymskie, a prowadnice SEVROLLBOX trzy D to są cyfry arabskie. I tych używamy. Do tego oczywiście jest instrukcja obsługi. Już pokazuję. Instrukcja. Instrukcja obsługi jest taka. Tak naprawdę chodzi nam o wybranie teraz wariantu SEVROLLBOX Slim trzy D. Mamy szuflady takie standardowe, to jest dwieście osiemdziesiąt trzy, dwieście osiemdziesiąt trzy, sto czterdzieści, więc generalnie na szablonie szukamy tylko jedynki, trójki i szóstki. Zatem jedynka, tutaj kręcimy, zaznaczamy miejsce na prowadnicy, trójka i szóstka. Fajne, co nie? Zapomniałem przypomnieć, że to są strzałki i tak naprawdę te strzałki to jest krawędź szafki. Teraz wszystko zależy od Twojej ręki, czy sobie użyjesz ściska, czy nie. I chodzi o zaznaczanie. Tak naprawdę są dwie opcje, na przykład taki punktak automatyczny, który idealnie się mieści w te otwory, ewentualnie punktak mechaniczny, czyli młotek i kolejny punktak, czy jakaś śrubka, cokolwiek. Bierzemy trójkę, czyli to jest szuflada środkowa i gotowe. Pra-, pro-, proste, prawda? To co, nie pozostało nic innego jak przykręcić prowadnicę. Tak sobie składam te szuflady i uświadomiłem sobie, że może ktoś jednak nie wie, jak się te szuflady składa, więc generalnie jak się liczy, jest oczywiście w instrukcji obsługi. Pokrótce, światło szafki minus dwadzieścia jeden milimetrów i to jest właśnie ten spód szuflady. W tą stronę z kolei, jeśli chodzi o głębokość, no to nominalna głębokość szuflady, czyli w tym wypadku pięćset, minus dwadzieścia milimetrów, zatem wychodzi nam czterysta osiemdziesiąt, a z reguły szuflady każdy używa pięćset. No i jeśli chodzi o szerokość, to już powiedziałem, a jeśli chodzi o tyłek, no to oczywiście są te wymiary.
sto osiemdziesiąt trzy, sto czterdzieści osiem, sto jeden i sześćdziesiąt. A jeśli chodzi o ten wymiar w tą stronę, to się od ściany szafki, od światła szafki odejmuje czterdzieści dwa milimetry. No i oczywiście ile ludu, tyle y, możliwości skręcania tego, y, zatem tak y, na szybko, tylko chciałem powiedzieć, że trzymając taki w tyłek, czyli taki spód, po prostu to kładę. Ważna rzecz, tutaj licuję, żeby było prosto. Wkręt trzy i pół na szesnaście. Ciach, pierwszy strzał, drugi. Teraz już będzie łatwiej, bo już stoi. Oczywiście zakładam sobie wcześniej wkręta na końcówkę. Tak jest. Tutaj ustalam. Jest. Teraz druga. Tak. Tyłek. I tak. I teraz tak, w instrukcji obsługi jest napisane, że jeżeli są e, szuflady powyżej sześćdziesięciu milimetrów, sześciuset, to warto użyć takiego kątownika. Chodzi o coś takiego tutaj. Myślę, że warto to przykręcać, bo dzięki temu całość jest sztywniejsza. Co, od razu przykręcę może. Mimo że moja szuflada jest pięćsetką, ale co tam, skoro jest, to jest taka szansa, że jak tego nie wykorzystasz teraz, to albo zgubisz, albo zepsujesz. Ok, wkładamy. Proszę, działa. Od razu pokazuję, jak się wypina. Tu jest taki, że tak powiem, wichajster, który się rozciąga na boki i się ciągnie do siebie. To wszystko. Nie musimy tego podnosić, szarpać. Tak samo już się wpięło. No co, pozostała jeszcze jedna szuflada, ale w międzyczasie y, pokażę Wam, jak przykręcić. Y, co przykręcić? Y, przykręcić fronta za pomocą tego szablonu. Szablon musi być oczywiście dedykowany do frontów, y, do prowadnic trzy D, bo jest minimalne przesunięcie względem y, zwykłych y, szuflad. Są. Idę teraz po y, fronta. Mam fronta. Ten front jeszcze nie jest pomalowany finalnie, on jest zapodkładowany, dlatego też tak o niego za bardzo nie dbam. Yy, ale no, do filmu już wyciągnąłem takiego, bo akurat jest okazja, że mogę to nakręcić. Zatem odnajduję się co i jak, gdzie jest przód, gdzie jest tył, yy, przede wszystkim gdzie jest spód. No to wiecie, z lakiernikami różnie bywa. Powinno być wszystko idealnie, a czasami tak nie jest. Zatem jest szablon i teraz ważna rzecz. Tu jest napisane, że C to są szuflady środkowe, a D to są szuflady dolne. My pierwszą przykręcamy dolną, a drugą środkową, więc potem już zmieniamy na C. I tak samo trzecią też zmieniamy na C. To ja może zacznę od C, żeby było ciekawiej.
Zaznaczam sobie w sumie tylko dwa punkty. Przykładam dolny i górny. Tak akurat wyszło. Z drugiej strony zrobię dokładnie to samo. Teraz wezmę wkręta. Ponownie trzy i pół na szesnaście. Czwórkami raczej nie polecam kręcić, ponieważ to są małe otwory. Tak. Tak sobie myślę, że co mi się spodobało, to to, że w pudełku z prowadnicami nie ma śrubek. Śrubek, a raczej wkrętów. Ponieważ z reguły te wkręty są jakieś takie dziwne i generalnie większość ludzi, przynajmniej tak mi się wydaje, je wyrzuca. Więc lepiej użyć swoich własnych, a po co marnować zasoby niepotrzebnie na wkręty, które z reguły lądują w koszu albo gdzieś są schowane na warsztacie, a może się przydadzą, a może nie. Dobra, front jest przykręcony, raczej nie, nie front, tylko mocowanie do fronta jest przykręcone. Uwaga! Otóż ten moment. Jeżeli wszystko dobrze policzyłem, to wszystko powinno pasować. Uwaga. Tak jest. Tada. E, oczywiście, żeby w ogóle regulować fronty, to przede wszystkim musi być H D F-ka. E, w szafce ja cały czas jej nie mam założonej ze względu na film. No ale pierwsze co to się najpierw robi sztywność szafki, a potem dopiero się e, reguluje fronty. E, zatem to był e, front e, środkowy, a teraz jeszcze front dolny. Idę po kolejnego fronta. Oto i on, ta sama sytuacja. W tym wypadku jednak właśnie użyjemy otworu D, a nie otworu C. Pierwszy, ostatni. Pierwszy, ostatni. Mocowanie frontu. Naprawdę to, że ono jest metalowe, to naprawdę jest super ważny temat. To naprawdę ułatwia pracę. Nie trzeba tak się denerwować, czy się plastik złamie, czy nie. Poza tym wyciąganie frontu potem z szuflady tutaj, a będę to za chwilę robił, ponieważ te fronty dalej idą do malowania, jest zdecydowanie prostsze. Dlatego też przykręcam na dwa wkręty, a nie na cztery. Bo przy finalnym już lakierem montażu będę to robił na cztery wkręty. No to co? Zapinamy kolejnego.
Minimalnie w dół i będzie git. Tutaj widzę, że wszystko idealnie, nic nie trzeba poprawiać. Och, dobra, nie będę teraz tego robił. No i generalnie gotowe. Został jeszcze jeden front, ale jakby to jest nieistotne. Najważniejsze jest, że wszystko pasuje. Pasuje dzięki temu szablonowi i temu szablonowi. Wszystko zdecydowanie przyspiesza pracę. Taką szafkę naprawdę można złożyć w dwadzieścia do dwudziestu pięciu minut na gotowo, że wszystkie komponenty są poprawnie policzone, poprawnie ucięte i oczywiście gotowe. Mega to przyspiesza pracę. Polecam zdobyć. Jak to zdobyć? No to oczywiście można to zakupić. Można pogadać z, ze, swoim, ze swoją zaprzyjaźnioną hurtownią i myślę, że da się to załatwić bez większego problemu. Polecam. To tyle. Zapraszam na kolejne filmy. Myślę, że taki update o składaniu szafka, szafek szufladowych przyda się algorytmowi YouTube'a, a także Wam, moi drodzy odbiorcy, chciałbym powiedzieć radiosłuchacze, ale w tym wypadku jednak widzowie. To tyle. Dziękuję serdecznie. Tutaj są jakieś inne filmy, które ewentualnie mógłbyś obejrzeć, ewentualnie mogłabyś. Dziękuję. Do następnego filmu. Cześć.